I teraz, co jest wspólnym mianownikiem ojca i córki? Podróże i umiłowanie do lotnictwa, więc nie powinno Państwa dziwić, że łączą te pasje podróżując swoim samolotem, a dokładnie helikopterem Bell czterysta siedem G X I. I dziś będę miał przyjemność dopytania ich o te ich podróże, więc zapraszam ich na scenę, a Państwa poproszę oczywiście o gromkie brawa. Zapraszam. Schodki mamy tutaj na scenę z tej strony. Na fotelikach już czekają na Państwa mikrofony. Panie Bogdanie, Pani Anno, ja sobie pozwolę zacząć od takiego bardzo prostego pytania, to znaczy, skąd u Państwa się w ogóle wziął pomysł na to, żeby latać?
W pierwszej kolejności chciałem pozdrowić pana Jana, który jest tutaj seniorem naszego, naszej pasji. Proszę Państwa, pamiętam takie zdanie, które do tej pory było tym początkiem moich pasji do latania i mojej córki. Gdyby Bóg chciałby, żebyśmy latali, dałby nam skrzydła. Gdyby nie chciał, nie dałby nam wyobraźni. I dzięki tej właśnie wyobraźni piętnaście lat temu wyobraziłem sobie, że warto by było coś więcej niż chemia, czyli na przykład latanie. Pierwszy mój kontakt ze śmigłowcem, z Marcinem Szamborskim w szkole lotniczej w Modlinie. Pamiętam, wsiadłem do Robinsona czterdzieści cztery i po pół godziny stwierdziłem, że to nieprawda, że to może latać. Ale później poznałem wspaniałego instruktora, geniusza latania, super nauczyciela, człowieka z wielką pasją do, do latania, człowieka, który nauczył mnie pokory, Sebastiana Komosę. Pewnie jest z nami tutaj.
Sebastianie, jesteś tutaj z nami? Jest, oczywiście, że jest. Brawa dla Sebastiana.
Człowiek, który, który pokazał mi wiele, ale powiedział, że będziesz długo się uczył, ale dopiero poznasz prawdziwe stery, to latanie, jeśli wsiądziesz sam. Długo się zastanawiałem, czy dam radę. Oczywiście po tych dziesięciu latach, dzięki temu, że moja córka Ania podjęła się tego samego wyzwania.
Za chwilę, za chwilę opowiem, jak to było, że, że w ogóle ja zaczęłam latać, bo historia też jest niesamowita. No gdzieś to lotnictwo zawsze mnie interesowało i jeszcze pewnie jako młode dziecko nie byłam, nie wyobrażałam sobie, że, że tak się potoczy życie, że zrobię licencję śmigłowcową.
Tata pojechał do Modlina na lotnisko właśnie do, do szkoły lotniczej, gdzie się szkoliliśmy do Salt Aviation. Ja nie wiedziałam o tym, że on pojechał, umówił się na to spotkanie. Zadzwonił do mnie z tego spotkania i mówi do mnie, ja w ogóle w dużym szoku, zaskoczona, pyta się mnie, e, słuchaj, bo ja tu jestem na spotkaniu z, z takim znajomym, z Marcinem i powiedz mi, czy ty chciałabyś robić licencję na śmigłowce? Ja w szoku mówię, ale jak to, poczekaj, no ale ile to kosztuje, ile czasu i w ogóle. Nie, jestem teraz na spotkaniu, odpowiadaj szybko, tak czy nie? No i ja powiedziałam, że tak.
Znaczy,
<laughs>
No właśnie, padło sakramentalne tak i rozumiem, że w ten sposób latacie Państwo do dzisiaj razem. Który z lotów przychodzi Państwu do głowy jako pierwszy, taki najbardziej zapamiętany, najbardziej niezwykły, najbardziej wzbudzający emocje?
Pierwszy samodzielny.
dokładnie.
To tego się na pewno nie zapomina i wiąże się to z dużym stresem, emocjami, ale też ogromną odpowiedzialnością, która ciąży. Ja osobiście myślałam, że mnie instruktorzy trochę wkręcają, że ja mam, nie, maj, nie posiadając jeszcze licencji, odbyć lot samodzielny. Powiedziałam, że to jest w ogóle nieprawda, że to jest absurdalne. No jak oni mnie wypuszczają samą, jak ja jeszcze przecież nie umiem latać?
No ja pamiętam, pamiętam,
Ale rozumiem, że udało się i wystartować, i wylądować nawet bezpiecznie.
tak, ale ja pamiętam ten swój pierwszy lot, jak go planowałem.
Jak widać, tak.
Wszystko sobie narysowałem, te, obliczyłem te godziny, ilość przelotu i tak dalej. I w pewnym momencie dolatuję do punktu, patrzę na tą mapę, ale miały być tory. Szukam tych torów, chyba źle poleciałem. Znowu nie ma torów. Pytam się na fisie, czy ja jestem w dobrym punkcie? Tak. Ale tu powinny być tory. No, okazało się, że tory zostały rozebrane. <laughs> To jest właśnie taka przygoda pierwszego lotu. Oczywiście wróciłem bezpiecznie. Też, tak jak Ania powiedziała, szok nieprawdopodobny. Pierwszy raz za sterami, pierwszy raz trzeba było wylądować, wystartować jeszcze na przestrzeni, w przestrzeni kontrolowanej. No to nie zawsze wszyscy mają taki talent.
Startować, lądować z tymi Boeingami podchodzącymi do pasa.
I nie wszyscy mają taki talent jak córka. Wygadana jest.
Ja bym chętnie podpytał o coś więcej na ten temat, bo tu się zaczyna bardzo ciekawy wątek, którego nie mamy w scenariuszu. To znaczy, rozumiem, że pani Anno, pani jest znana służbą ze zdolności komunikacyjnych.
Tak, tak, na pewno. No to pan Andrzej pewnie potwierdzi to.
Zapytam o taką rzecz, bo oczywiście planowanie planowaniem, aż tu nagle, natomiast właśnie, żeby unikać tego aż tu nagle, w jaki sposób planujecie Państwo swoje wyprawy, swoje przeloty?
Większość latamy służbowo, wiadomo. Przy okazji korzystamy z możliwości poznania miejsc, których nie zawsze można poznać bez posiadania statku powietrznego, a zwłaszcza śmigłowca.
Bardzo dużo latamy nadal z Sebastianem, poznajemy Europę, poznajemy miejsca, które są przepiękne, Szwajcaria.
Ja dodam tylko, że to, co się wyświetla za nami, to, to nie są przypadkowe tapety, tylko to są właśnie zarejestrowane przeloty państwa, tak.
To są nasze loty, tak.
Tak, Sebastian przy okazji ma ten talent jeszcze filmowania. To są miejsca, w których nie da się w takim terminie, w takim czasie dotrzeć zwykłym innym środkiem transportu, typu samochód czy, czy, czy pociąg, czy samolot chociażby. Tu podczas tego planowania możemy zobaczyć takie piękne miejsca jak wulkany Stromboli czy, czy, czy inne wyspy.
Udało nam się zobaczyć wulkan Stromboli, który wróciliśmy do Polski w niedzielę, w poniedziałek miał erupcję.
Tak. No i takie piękne miejsca jak chociażby Czarnogóra, Albania, gdzie możemy zobaczyć te piękne jeziora z góry, te, te piękne lasy. To jest coś nieprawdopodobnego. Śmigłowiec jest to rzecz, która, która oczywiście nie każdy stać go, żeby, żeby mógł go mieć w swoim zapleczu, ale jest to rzecz, która właśnie daje tą dodatkową możliwość zobaczenia tego, czego nie da się zobaczyć w inny sposób.
Zapytam teraz tak trochę przekornie, bo, bo z, z tego, co tak obserwuję, to państwo są bardzo zgodni, jeżeli chodzi o tę rozmowę. A jak to jest w trakcie lotów? Ta współpraca również tak się układa perfekcyjnie?
Mam, cu- mam cudowną córeczkę.
Tak. <laughs> Dziękuję. My mamy bardzo jasno określony podział obowiązków, więc jakby nie wchodzimy sobie w swoje ustalone obowiązki. Ja zajmuję się komunikacją, <laughs> jak już wspomnieliśmy, nawigacją, obsługą wszystkich przyrządów pokładowych. Tata zajmuje się stricte prowadzeniem śmigłowca, czyli trzyma stery w rękach. Oczywiście no, zdarza się tak, że się zamieniamy, tak, ale jasno się komunikujemy i określamy te swoje zadania, więc nigdy nie ma niespodzianek, nie wchodzimy sobie w paradę. No oczywiście e, dwóch pilotów to są cztery oczy, więc e, jakiś przy lądowaniu przeszkód, ptaków, ruchu, no wszystko wypatrujemy razem. Więc to nam zdecydowanie ułatwia. No ja to zawsze mam dwie ręce wolne, więc mogę wszystko tam poklikać, poustawiać, co, co trzeba. Zdecydowanie bardziej nam ułatwia. Ja uważam, że w ogóle latanie w dwóch pilotów zwiększa na pewno bezpieczeństwo lotu. I no my się tak przyzwyczailiśmy do siebie, jesteśmy bardzo zgodni. Potrafimy się czasami pokłócić, nigdy w śmigłowcu. Nigdy. To się jeszcze nie zdarzyło, żeby kiedyś się raz przed lotem, <laughs> pamiętam sytuację, kiedyś przelot, tak, kiedyś przed lotem się tam posprzeczaliśmy o coś, a nie związanego w ogóle z lotnictwem, po czym wsiadamy i to jest dla nas no, taki obowiązek.
To fakt, to fakt. Nigdy, nigdy się nie zdarzyło w śmigłowcu.
Czujemy się mocno obowiązkowi w tym.
Gdyby państwo mieli jakiekolwiek problemy z konfliktami w związkach, polecamy kupić sobie śmigłowiec i zawrzeć kontrakt, że w śmigłowcu się nie kłócimy.
Absolutnie.
Pomijmy teraz może to, ten, ten pierwszy państwa lot w życiu.
Jakaś ciekawa przygoda, a być może jakieś niebezpieczne zdarzenie, gdzie państwo faktycznie poczuli, że ten puls skacze tam w okolicach dwustu i, i tylko marzycie o tym, żeby wylądować.
Ja miałam raz z Sebastianem taką sytuację, leciliśmy właśnie do Konstancina.
Ja tylko dodam, że chodzi nam o sytuację, o której możemy bezpiecznie tu opowiadać.
<laughs> Tak, tak, oczywiście. Um, wtedy mieliśmy chyba śmigłowiec prosto po przeglądzie. Ja leciałam tutaj zrobić e, egzamin, tak? Z type rating, dobrze pamiętam. Z Sebastianem leciliśmy i po starcie dosłownie chyba ze trzy minuty była taka sytuacja, że nagle usłyszeliśmy taki trzask i pisk i duże wibracje pojawiły się w śmigłowcu, więc automatycznie wprowadziliśmy śmigłowiec w autorotację. Momentalnie byliśmy na ziemi, po czym spojrzeliśmy na siebie z Sebastianem i Sebastian mówi tak, słyszałaś to? Ja mówię, no tak, co to było? Nie wiem. I w ogóle on mówi, dobrze, ja idę zobaczyć, ty wyłączaj śmigłowiec. Sebastian poszedł zobaczyć na zewnątrz, jak to wygląda. Nic nie byliśmy w stanie zdiagnozować, co to było. Egzaminator, który miał ze mną egzamin, przyleciał do tej Zielonki, gdzie my wylądowaliśmy, na działce pustej byłego wiceburmistrza Zielonki, więc tam się ludzi od razu zgromadziło. Nieprawdopodobna ilość. Te, mój brat przyjechał, tata przyjechał, przy, nie, przyleciał.
Przyleciałem, tak.
Ty ze Stanem przyleciałeś wtedy. W ogóle co się dzieje, co się dzieje? No i później dopiero zobaczyliśmy, że no mieliśmy spotkanie z ptakiem, który nam uderzył w maszt, po czym się przez belkę ogonową e, przetoczył, no już na pewno martwy, bo ślady krwi znaleźliśmy. To spowodowało takie wibracje, no ale naprawdę wystraszyliśmy się wtedy nie na żarty. No oczywiście egzamin tego dnia się nie odbył, no bo <laughs> ja już nie byłam w stanie.
Ja, ja spoglądam tylko na minę Sebastiana. Pozostaje bardzo mocno spokojna, więc zakładam, że wszystko mimo wszystko było pod kontrolą.
Sebastian jest zawsze bardzo opanowany.
Panie Bogdanie, a, a pan ma jakieś takie wspomnienie?
Mieliśmy takie przygody typu raptowna zmiana pogody, na przykład lecieliśmy do Zgorzelca, wszystko pogoda pokazywało wszędzie, wszystko super i w pewnym momencie zmiana pogody raptowna. I tu wielka pomoc F I S-u, który oczywiście załatwił nam szybkie lądowanie na takim trochę małym lotnisku, chciałbym powiedzieć.
W Baranowie.
W Baranowie, tam gdzie nie ma lotniska, ale, ale tam jest jednak takie malutkie. Wylądowaliśmy, przeczekaliśmy pogodę. Oczywiście takie rzeczy się zdarzają rzadko, ale zdarzają się.
No i tutaj też jakby rola dwóch pilotów, że wiadomo, tata lądował, a ja po prostu oczy dookoła, wypatrywałam drutów innych przeszkód, które są, żeby bezpiecznie wylądować, siedząc cały czas z mapą, żebyśmy trafili w ten punkt, więc naprawdę zdecydowanie ułatwia nam latanie to, że latamy we dwoje.
I dwóch pilotów dużo dało, tak. A zjawisko było bardzo dziwne, bo nastąpiło gwałtownie. Rzadko się to zdarza, ale zdarza się. No i też z Sebastianem, pamiętam, leciliśmy w Hiszpanii z Anią.
I też pogoda się momentalnie zmieniła, to też powiem, takie było to trochę stresujące, no ale wiedzieliśmy, to znaczy podjęto decyzję, że da się przelecieć i to jest najważniejsze.
Ale my wtedy lądowaliśmy w tej Hiszpanii, tak.
Lądowaliśmy, tak, bo wtedy oberwanie chmury było też.
No burza była, ja widziałam błyskawicę przed nami.
Wspominali Państwo, że Europa, Hiszpania, a jakiś taki najbardziej egzotyczny kierunek waszych podróży?
No chyba Albania,
No doleciliśmy do Grecji, prawie zahaczając o Zakynthos. Prawie, akurat tu się nam nie <laughs> uda, prawie.
Prawie.
Santorini.
No i byliśmy w zeszłym roku w Portugalii. To jakby taka nasza najdłuższa, najdłuższa była wycieczka.
No i byliśmy też służbowo z Sebastianem w takim dużym spotkaniu biznesowym władz Bośni i Hercegowiny, gdzie lądowaliśmy w różnych przygodnych miejscach. Pamiętam, nawet policja obstawiła wszystko, jak lądowaliśmy, żebyśmy mogli przejechać na sygnałach jeszcze przez miasto. Także to są takie fajne wspomnienia, egzotyczne trochę.
Gdyby ktoś miał po obejrzeniu właśnie tych zapisów, które nam się cały czas wyświetlają, taki pomysł, że okej, to ja chcę sobie tym śmigłowcem rzeczywiście też tak podróżować. Jakie rady byście Państwo przekazali takiej osobie? Jak to w ogóle zacząć? Jak, jak, jak rozpocząć taką pasję?
No, <laughs> najpierw nauczyć się latać. Ale na początku, tak jak mówię, te sto godzin, czy pierwsze, które daje ten, tą, tą możliwość, czy pięćdziesiąt parę godzin pierwsze, które daje możliwość licencji, nie daje moim zdaniem jeszcze możliwości samodzielnego latania, także polecam wszystkim i, i swoje doświadczenie powiem, że trzeba mieć jakiś czas instruktora, który jeszcze by, partnera, który jest bardziej doświadczony. Na pewno uczyć się od prostszych statków powietrznych i później, tak jak u nas to ewoluuje, powiem zaraz w jaki sposób. I przede wszystkim czerpać z tego przyjemność, bo jeśli nie ma się pasji do latania, nie ma się tej przyjemności, nie czuje się tej chemii, jak pan powiedział, do latania, to nie będzie to sprawiało przyjemności, będzie więcej stresów w człowieku generowało niż, niż przyjemność.
Na pewno dużo pokory, dużo wiedzy i podchodzenie z taką pełną odpowiedzialnością i profesjonalizmem do tego, tak? Bo no ja sobie nie wyobrażam mieć innego podejścia, bo jednak tutaj no to jest wszystko nasze życie i życie naszych i bezpieczeństwo pasażerów, których ze sobą zabieramy, więc pełna odpowiedzialność za to i no i odpowiednie przygotowanie do lotu też. To też mi kiedyś Sebastian powiedział. Pamiętaj, że im więcej czasu poświęcisz na planowaniu lotu przed lotem, tym mniej masz roboty później w statku powietrznym. No i tak to wygląda.
No nie bez kozery się mówi, że porażka w planowaniu to planowanie porażki. Ja bym chyba dodał jeszcze, tak jak Państwa słucham, jeszcze jeden element, który by się pewnie przydał, to znaczy posiadanie takiego Sebastiana chyba, <laughs> bo, bo on tutaj dość, dość, często się, <laughs> dość często się pojawia.
Polecamy.
Ale panie Bogdanie, wspomniał pan właśnie o tej ewolucji. I bardzo chętnie bym tutaj pana poprosił o rozwinięcie tematu, czyli e, mówił pan, że od, zaczynamy od czegoś prostszego, a później to ewoluuje.
Tak.
Jakby mógł pan rozwinąć tę myśl odrobinkę.
Podam na naszym przykładzie. Zaczęliśmy od Robinsona R czterdzieści cztery, na którym też się szkoliliśmy. No ale to okazywało się zbyt mało. Chcieliśmy jakiegoś większego wyzwania, jakichś większych osiągnięć. No i dzięki tu pani Magdzie i pomocy firmy udało nam się kupić pierwszego w Europie Bella cztery dwa, cztery zero siedem G X I. To był chyba, pani Magdo, pierwszy w Europie czterysta siedem G X I. No i tu zobaczyliśmy tą różnicę. Jak wsiadaliśmy z jednego śmigłowca do tego mniejszego, to tak
Ja mówię, to teraz z Poloneza do Mercedesa.
dokładnie tak, takie wrażenie, że w tym mniejszym to jakoś w miejscu stoimy, jakoś trudniej się ląduje, bo większy wiatr i tak dalej.
Jakoś głośno w tym Robinsonie, jakoś trzęsie.
Jakoś głośno. No i jednak się okazało, że to jest zbyt mało. No, długo się zastanowiliśmy, bo jednak wyzwanie finansowe dosyć du- duże, no, ale z córką zdecydowaliśmy na kupno Bella cztery dwa dziewięć. No to już jest śmigłowiec. Długo się zastanawialiśmy nad wyborem. Byliśmy zapraszani przez Leonardo, byliśmy zapraszani przez, przez Eurocoptera, ale jednak wybór padł na cztery dwa dziewięć. Jedno śmigłowiec, który moim zdaniem w tej kategorii śmigłowców nie ma równego.
No i tak, i warto tutaj też napomknąć na pewno, że mamy taki dość ambitny, powiedziałabym bardzo ambitny plan, żeby odebrać ten śmigłowiec z Kanady i żebyśmy sami przylecieli nim przez Grenlandię i Islandię do Polski w przyszłym roku.
No, brzmi jak naprawdę kawał fantastycznego lotniczego wyzwania. Sebastian, pakuj się powoli.
Tak.
Natomiast zapytam wprost, kiedy ten Bell czterysta dwadzieścia dziewięć?
To tak jak nam obiecała pani Magda i myślę, że Bell
I to jest pytanie, którego nie powinienem był
Trzymamy za
Textron,
zadawać
słowo.
Bell Textron do, dotrzyma słowa kwiecień, maj przysz, tego roku.
przy pani Magdzie. Przyszłego roku.
Tego roku, to znaczy przyszłego roku, tak.
Przyszłego roku. Czyli tak na dobrą sprawę, jeżeli spotkamy się tu za rok, to de facto jest duża szansa, że, że ten Bell już tutaj będzie.
Trzymajmy kciuki.
Bardzo mocno trzymamy.
Trzymajmy kciuki.
Tak, mamy, za, mamy zapewnienie, tak.
Mamy zapewnienie.
Co najmniej troje par uszu słyszało, także <laughs> będzie, będzie. Jeszcze zapytam o...
Oczywiście zostawiamy czterysta siedem, nie, nie sprzedamy.
Nie odkochamy się od czterysta siódemki.
To jest piękny śmigłowiec.
A, a Robinson też cały czas jest z państwem?
Jest w naszym...
A jest jeszcze przez rok, będzie.
Tak, ale myślę, że ze względu na to, no, że nie ma gdzie już trzymać tych śmigłowców będzie, to raczej Robinsona komuś odsprzedamy.
Aha.
Ale musi być to jednak dobry znajomy, bo szanujemy to.
Proszę się rozejrzeć tutaj po sali. <laughs> Doskonała okazja zachęcenia. Jeszcze za-, zapytałbym o jedną rzecz na koniec. Znaczy te kwestie bezpieczeństwa są rzeczywiście niezwykle ważne. Więc chętnie bym Państwa podpytał o, o to, jak, jak, jak Państwo się rozwijacie lotniczo. To znaczy, czy są jakieś szkolenia, które podejmujecie, żeby tą swoją świadomość bezpieczeństwa lotniczego zwiększać? Jeżeli tak, to jak one wyglądają?
Tak, wiele szkoleń takich dodatkowych przechodzimy, chociażby umiejętność wyjścia z śmigłowca w czasie jego topienia. Szkoliliśmy się w Szczecinie, jeśli chodzi o system opuszczania śmigłowca podczas jego całkowitego zanurzenia. No nam trochę było łatwiej, bo ja z córką oprócz latania śmigłowców bardzo dużo nurkowaliśmy, osiągnęliśmy najwyższe pułapy w nurkowaniu. Szkoliliśmy się też w ratownictwie podwodnym, więc to nam też dużo pomogło. Oczywiście, oczywiście pamiętam Ania, jak w tym zimnym basenie musiała się tam trzy razy pianki zmieniała, bo dość, że było bardzo zimno, to, to jeszcze jest to duża, duże wyzwanie.
Trzy razy pianki zmieniałam.
I to jest bardzo dobrze, polecamy takie szkolenie, bo człowiek sobie nie zdaje sprawy, co się dzieje w śmigłowcu w momencie, kiedy wpadnie się do wody. Nie widać, z której strony jest wyjście, w jakiej się pozycji i trzeba odpowiednie po kolei wyuczone schematy realizować, bo inaczej można nie zdążyć się wypiąć i z tego śmigłowca wyjść. To było bardzo dobre szkolenie. Poza tym cały czas się szkolimy latając. Cały czas dowiadujemy się od przyjaciół, ci, którzy latają, co im się wydarzyło, a jak postąpić w takim. Też tak jak dzisiejszy wykład pana Andrzeja, no wspaniała rzecz, bo mimo że to wszystko się niby pamięta, ale takie przypomnienia powinny być moim zdaniem co tydzień.
Pa, pa, panie Andrzeju, spoglądam, czy jest z nami pan Andrzej. Jeżeli nie ma, to przekażemy notatkę w takim razie co tydzień.
No jeśli <laughs> jest to możliwe.
To jeszcze na koniec za-, zapytałbym o, o taką rzecz, o Państwa plany. Czy jest, nie wiem, tak, taka wymarzona podróż, oczywiście poza tą z Kanady, o której już Państwo wspomnieli, która już niedługo, ale czy, czy jest na Państwa liście rzeczywiście taka podróż niespełniona, taka, takie marzenie bardzo ambitne na, na pograniczu niemożliwego wręcz?
Nie, no może nie niemożliwego, ale gdzieś mamy odkrytą tą Europę Południową, Europę Zachodnią również. Tak jak wspominałam, byliśmy w Portugalii w zeszłym roku. Na południe doleciliśmy też właśnie do Grecji. Ale gdzieś zawsze nam niesprzyjająca pogoda się pojawia, kiedy planujemy wyprawę na północ. <laughs> I co roku mamy w planach, żeby jednak do tej Norwegii, polecieć i, i myślę, że będziemy e, pewnie gdzieś w czerwcu, lipcu w tym roku ponowną próbę <laughs> podejmować.
Może już Bellem cztery dwa dziewięć.
To jeśli mogę coś podpowiedzieć, to nie wiem, czy Państwo zauważyli, jaką pogodę mamy dzisiaj. A przypomnijcie sobie, jaka była jeszcze niedawno. Tu siedzi taka skuteczna para ludzi, którzy potrafią taką pogodę zorganizować. Być, być może w, jak, w jakimś pakiecie zakupowym
To my porozmawiamy na temat tej Norwegii, <laughs> odezwiemy się.
Zamówimy, zamówimy sobie.
dorzucą też do tego Bella właśnie pakiet pogodowy.
Tak.
Czego w takim razie mógłbym Państwu życzyć na, na najbliższą lotniczą przyszłość?
Tak jak strażakom, tyle ile startów, tyle lądowań.
Bo zawsze bezpiecznych powrotów.
To tego w takim razie bardzo Państwu serdecznie życzę. I z takimi rozmowami to niestety bywa taki problem, że, że one bardzo szybko mijają, a więc ja mam nadzieję, że będzie okazja do kolejnej rozmowy, przy kolejnej okazji. A za dzisiejszą bardzo Państwu serdecznie dziękuję. Państwa poproszę o gromkie brawa dla naszych gości.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Pan Bogdan Domagała i pani Anna Jadacka. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Serdecznie dziękujemy.